Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj jeżdżę sobie na Princesce, oczywiście znowu na oklep. Idę sobie już ze szczurkiem. Dobra, szybciutko ogarniamy i wsiadam na oklep oczywiście. Nagrywam to w środę jakby co, czyli dzień przed urodzinami Princesski i dzień przed super jej treningiem urodzinowym. Którym się już nie mogę z Hanią doczekać. Dobra, kucyna już jest ładnie wyczyszczona, więc ubieram jej ochry i idziemy. Zdejmujemy. <clears throat> Mam w planach pojeździć te dwie przeszkódki, te żółte i tamte drążki, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dziewczyna super dzisiaj pochodziła, ekstra. Dobra, idę z nią jeszcze na szybki spacerek, ale powiem wam dzisiaj, teraz odpięłam kask dopiero jakby co. Dzisiaj doszło do tego, że skoczyłyśmy sobie już przeszkody z galopu, także jesteśmy gotowe na jutro i mega się cieszę, bo <laughs> było mega fajnie. Także i w ogóle sprawdziło się to, bo jak widziałam na jakichś tam filmikach czyichś, że jak tam jakaś osoba na oklep na koniu skacze, to ten koń potem próbuje brykać. Ona też próbowała brykać, bo dawała głowę w dół i tak trochę zad podrzuca, ale to nie było jakoś ekstra brykanie, <laughs> ale śmieszne to było. Także widzicie, jeżeli chcecie skakać na oklep, to musicie mieć bardzo dobry dosiad, żeby nie spaść. Dobra, kucynka już jest w boksie. O, proszę, wolność, tak. Dobra, ogarniam rzecz tu i lecę do Rudej. Dobra, myszek dostała, więc lecę do Rudzinki. Dobra, jestem u Rudzinki i po nią idę. A no i w końcu wzięłam ten kantar, co Hania mi kupiła na urodziny. Także lecimy. Dobra, jesteśmy już ogarnięte. Siedzę sobie też na oklep, bo mi się nie chce jej siodłać. Także dzisiaj sobie tak na luzie i może ustawię sobie jakąś pianeczkę czy coś. Dobra, siedzę już. Idziemy na dwór jednak, bo tu cieplej niż na hali.
Dobra, my już powoli wracamy. No, dosłownie taki wstęp kurs sobie jeździliśmy tylko dzisiaj, ale ona się wszystkiego płoszy, więc schowam telefon, <laughs> jakby co. Witam ponownie, moi kochani. W poprzednim vlogu też tu byłam. Ale dobra, mniejsza z tym. Pojeździłam trochę glamurkę, nie jeździliśmy długo, dosłownie jakieś 10-15 minut. Stęp, kus, potem poszliśmy sobie na spacerek. Ona w ogóle dzisiaj przez to, bo dzisiaj strasznie u nas wieje. I przez to, że wieje, ona strasznie jest taka płochliwa i parę razy mi się wystraszyła. Także no, idę jej teraz ochry, te kaloszki rozebrać. Dostanie marcheweczkę ode mnie. Dobra, idę sobie już z rodzinką. No i co, ogarnęłyśmy się. Odprowadzam ją do boksu i lecę do domu. Dobra, Rudzia w boksie. Dobra, ja się żegnam w Rudziku. Także ja lecę, mam nadzieję, że vlog wam się podobał.